Dziś rano naczelny wódz wydał rozkaz wycofania korpusu generała Skwarczyńskiego na południe.
Co to dla nas oznacza?
W razie wojny nikt nie przyjdzie wam z odsieczą.
Nie wierzę własnym uszom.
Tajemnic jest wiele. Nie wszyscy byli tak niezwykle zgodni co do tego, że należy do końca bronić tego posterunku w momencie, kiedy tak naprawdę wiadomo, że wojna jest już przegrana. Można tylko i wyłącznie walczyć o honor.
Panie kapitanie, ale to rozkaz pana majora!
Więc ta ekipa obrońców Westerplatte była podzielona i o tym opowiada właśnie ten film. O postawie mm, Sucharskiego, która nie była taka, jak nam się wydawało.
Wszyscy zgadzacie się, panowie, ze mną, że nadszedł czas do kapitulacji.
Zwołałeś naradę bez mojej wiedzy.
Nie będzie żadnej kapitulacji.
My myślimy o bohaterach jako ludziach y, y, z, ze spiżu. Tymczasem ci bohaterowie właśnie dlatego byli bohaterami, że byli tacy jak my, ze swoimi strachami, fobiami, dziwną agresją, skomplikowanymi osobowościami. Ale gdzieś także wpojeni mieli tę miłość do ojczyzny i to ten etos rycerski, by walczyć do ostatniej kropli krwi. Ale nie wszyscy.
Walka do samego końca. Ale gdzie jest koniec? Gdzie jest granica?
Granica jest tutaj. Na Westerplatte.
Tam są żołnierze, którzy się po prostu boją, którzy mają swoje poglądy, są różni w bardzo trudnej sytuacji. Niektórzy chcieli już się poddawać, niektórzy dezerterowali, niektórzy bohatersko chcieli zginąć za wszelką cenę, jak najwięcej Niemców wystrzelać po prostu. Moja postać w tym filmie to kapitan Słaby, wyjątkowy człowiek, świetny lekarz, który tak naprawdę otrzymał moment bardzo trudny w swoim życiu, bo został wysłany do jednostki, zastał miejsce kompletnie nieprzygotowane do obrony pod względem medycznym. Stworzył bardzo szybko całe zamówienie, co powinno być potrzebne i to zamówienie nie zdążyło dojść, ponieważ wybuchła wojna. I on, nie mając w ogóle tak naprawdę, mając niewielką ilość bandaży, mając jakieś no, nie, niewielką ilość sprzętu lekarskiego, starał się utrzymać no, tę dogorywającą już grupę żołnierzy walczących o ten przyczółek.
Panowie, psiaka cholera, to nie jest przypadek dla y, wiejskiego lekarza wszechnauk. To jest potrzebna klinika, to jest potrzebny chirurg, rozumiecie? Myślę, że ten film można polecić wszystkim, którzy się interesują historią Polski. Y, y, można polecić tym, którzy lubią odczuwać taką dumę narodową, bo takich momentów w tym kinie jest mnóstwo.
Odwołaj rozkaz!
Prędzej zginie, niż się podda. Tym, którzy mm, krytykują wojnę y, i agresję ludzką i, y, i konflikty zbrojne ze względu na no, jakby ciągłe koło zemsty, głupie koło zemsty, które napędza ten świat.
Jestem oficerem Wojska Polskiego. Jestem gotowy na śmierć.
Bitwy, e, które my gloryfikujemy, tak naprawdę można na nie spojrzeć w sposób, w sposób pacyfistyczny, no jest, są także dowodem na niezwykłą głupotę ludzi. Tak jak dowodem na głupotę ludzi są wojny.
Brońmy się!
Od piętnastego lutego film Tajemnica Westerplatte w kinach.